Mamy trzydziestego pierwszego października, halloweenowy wieczór, będziemy straszyć i widziałem, że w składzie straszymy kilkoma postaciami, które w Gliwicach w podstawowej jedenastce nie wyszły.
Nie wyszły, ale, ale w tygodniu pokazały, że zasługują na to, żeby grać i, i tydzień rywalizacji spowodował to, że są zmiany, bo, bo nie można się czuć zbyt pewnym. Trzeba pokazywać na każdym treningu, że, że zasługują na granie i tak to dzisiaj wygląda. I mam nadzieję, że te zmiany będą pozytywne i, i dają nam e, punkty.
Co trzeba zrobić, żeby uniknąć mówienia po meczu, że to był klasyczny me- mecz pułapka? Wiadomo, że jesteśmy faworytem, że Przemsza e, no, ten sezon ma na razie jak z koszmaru, ale to jest drużyna, e, która prędzej czy później zapali i punkty będzie zabierać.
No oczywiście, że tak. To jest drużyna, w której występują <laughs> zawodnicy, w których myśmy tutaj do naszego Radzionkowa chcieli, ale oni wybierali ofertę z Siewierza. I to już dużo mówi o tym, na, na jakim poziomie są ci zawodnicy. To raz, a dwa, że nie lekceważymy, broń Boże, Przemszy. Jesteśmy przygotowani na, na ich mocne strony, ale skupiliśmy się głównie w tygodniu na sobie i na naszym rozwoju modelu gry i mam nadzieję, że spowoduje to jeszcze większy skok jakościowy w postaci gry w piłkę. E, nie, uważam, że ostatnie dwa mecze były pod tym dobre, ale, ale jeszcze musimy trochę więcej sytuacji stwarzać, by, by te bramki zdobywać.
Mimo wszystko mam wrażenie, że, że to, co w, w pewnym momencie siadło, to, to, to wróciło mental tej drużyny. Jeżeli grasz dwa mecze, musisz odrabiać straty i to ci się udaje, to do następnego podchodzisz z większą pewnością siebie.
No, głowa to jest klucz. Głowa to jest klucz w każdej, w każdej sytuacji na boisku, w każdym meczu, bo jeżeli te wyniki są dobre, jeżeli te wyniki są odpowiednie, no to łatwiej się gra w tą piłkę. Jeżeli gdzieś jesteś w dołku, jeżeli potrzebujesz mocno tych punktów, no to już jest ciężko, jak ktoś popełni błąd, jak, jak, jak się straci bramkę i, i trzeba gonić. Także tutaj na pewno fajnie, że, że poszliśmy do góry, wyciągnęliśmy dwa mecze na, na cztery punkty i mam nadzieję, że dzisiaj w ten piątkowy wieczór dołożymy do naszego dorobku kolejne punkty i, i będziemy w tej tabeli piąć się w górę. Panowie, każdy indywidualnie od siebie wymaga maksa, później drużynowo i ciągniemy jednego w górę. Każdy ciągnie następnego w górę i tylko tak zrobimy punkty. Dawaj, jedziemy, Gwiazdka. Kto jedziemy?
Powrót na zwycięską ścieżkę przed własną publicznością dzięki wygranej z K S M Dekor Bełk i wyjazdowe przełamanie w postaci punktu przywiezionego z terenu rezerw Piasta Gliwice. Dwa mecze bez przegranej pozwalały radzionkowianom wierzyć, że najgorszy okres jesieni pomału zostawiają za sobą. Kolejnym krokiem w odbudowie punktowego dorobku było dla Ruchu starcie z Przemszą Siewierz. Bezapelacyjnym faworytem były Cidry. Przemsza dopiero tydzień wcześniej odniosła pierwsze zwycięstwo w sezonie, który póki co jest dla niej fatalny. Raptem pięć punktów zgromadzonych w czternastu spotkaniach to wynik tym bardziej rozczarowujący, że przed sezonem do drużyny z Siewierza dołączyli mocni ligowcy z Jackiem Jarnotem i Radosławem Dzierbickim na czele. Obaj zawodnicy w trakcie okienka transferowego byli również kuszeni przez radzionkowian. Trener Marcin Trzcionka w porównaniu do meczu z Piastem dwa w Gliwicach zdecydował się na dwie zmiany w wyjściowym składzie. Po pauzie za żółte kartki wrócił Marcin Kowalski. Szansę od pierwszej minuty otrzymał również Oliwier Lazar. Na ławkę rezerwowych powędrowali Kacper Sadlak i Kacper Zalewski. Ruch od początku starał się wywiązywać z roli faworyta. To trzecia minuta. Szymon Siwy podał na lewo do Kacpra Smolenia. Smoleń dośrodkował, głową przedłużył to zagranie Marcin Kowalski. Przed szansą na otwarcie wyniku stanął Piotr Kwaśniewski. Jego strzał obronił Przemysław Popczyk, zaś poprawka Marcina Kowalskiego okazała się niecelna. Dwunasta minuta. Dobre zagranie Bartłomieja Gwiaździńskiego w pole karne do Marcina Kowalskiego. On świetnie przyjmował piłkę. Jego uderzenie jednak wybronił Popczyk. Ruch narzucił swoje tempo. Ruch szukał okazji do otwarcia wyniku. Ten strzał z rzutu wolnego nie wyszedł jednak Oliwierowi Lazarowi. W piątkowy wieczór kapitalną atmosferę tworzyli także kibice. Tymczasem radzionkowianie naciskali coraz mocniej. Dośrodkowanie Marcina Kowalskiego głową zamykał Kacper Smoleń. Wybronił ten strzał Popczyk, który w pierwszym kwadransie roboty miał co niemiara. A z gry Ruchu nie wynikało, by ta sytuacja miała się zmienić. Jeszcze jedno natarcie podopiecznych trenera Marcina Trzcionki. Ładnie obrócił się z piłką po podaniu od Szymona Siwego Alan Sprot, ale ta futbolówka poszybowała po delikatnym rykoszecie daleko od bramki Przemszy. dwudziesta czwarta minuta. Ostro potraktowany przez obrońcę rywala przy próbie oddania strzału Alan Sprot. Ruch otrzymuje rzut wolny, a piłkę ustawił sobie Oliwier Lazar. Lazar przymierzył, uderzył prawą nogą, nie skoczył mur złożony z obrońców Przemszy i piłka pod rękami Popczyka wylądowała w siatce gości. Od dwudziestej piątej minuty Ruch Radzionków wygrywał jeden do zera i żółto-czarni mieli co świętować, bo przypieczętowali ten naprawdę świetny początek w swoim wykonaniu. Dla Oliwiera Lazara bezapelacyjnie specjalisty od stałych fragmentów gry to pierwsze trafienie w ligowym sezonie. Ale po tym golu delikatne rozprężenie nastąpiło w szeregach gospodarzy. Szymon Turczyn wywalczył piłkę, ale po chwili ją stracił. Ten błąd mógł Cidry sporo kosztować, uratował jednak sytuację Piotr Kwaśniewski, wygrywając pojedynek z Dominikiem Markiem. A to dwudziesta dziewiąta minuta, naprawdę dobre uderzenie Kacpra Dąbka, po którym piłkę palcami nad poprzeczkę wybijał Dawid Stambuła. No tym razem było już naprawdę groźnie i trzeba było to potraktować jako solidne ostrzeżenie ze strony rywala. I tak też Radzionkowianie uczynili, bo wrócili do atakowania bramki przeciwnika. Kacper Smoleń do Marcina Kowalskiego, Kowalski dośrodkował w pole karne, ta piłka wylądowała na nodze Piotra Kwaśniewskiego, który jednak skiksował, choć znalazł się w naprawdę dogodnej pozycji do tego, by zdobyć gola numer dwa dla Cidrów. czterdziesta pierwsza minuta meczu, znowu bardzo ostro faulowany Alan Sprot, ale gra toczy się dalej, bo Ruch ma okazję na to, by zagrozić bramce Przemszy. Oliwier Lazar do Marcina Kowalskiego, Kowalski dośrodkowuje, głową zamyka tę akcję Szymon Siwy i żółto-czarni cieszą się z podwyższenia prowadzenia. Szymon Siwy głową umieszcza Głową umieszcza piłkę w siatce, a że to jego siódmy gol w rozgrywkach, staje się samodzielnym liderem wewnętrznej klasyfikacji ligowych strzelców Ruchu Radzionków. Marcin Kowalski dokłada asystę, a Ruch dużo spokojniejszy będzie schodził na przerwę i przygotowywał się na kolejne czterdzieści pięć minut tej rywalizacji.
dwa zero. Wynik dobry, ale to nie jest koniec. Żeby nikt nie pomyślał. Okej, głowa do góry, musimy wrócić z uśmiechem. Chyba brakuje tego uśmiechu. Jedziemy, dawaj gwiazdka.
Gospodarze szybko dali wyraz temu, że po zmianie stron nie zamierzają zwalniać tempa. Zamknięta Przemsza na swojej połowie, to czterdziesta dziewiąta minuta. Oliwier Lazar podał piłkę do Alana Sprota, ten zablokowany, poprawka Kacpra Smolenia ląduje na słupku bramki Przemysława Popczyka. Trzy minuty później Radzionkowianie mieli rzut rożny, głową zgrał tę piłkę Tomasz Harmata, sprytnie ustawił się i zastawił się w szesnastce przeciwnika. Alan Sproty z bliska pakując futbolówkę do siatki. Ruch Radzionków Przemsza Siewierz od pięćdziesiątej trzeciej minuty trzy do zera, a Alan Sprot od tego momentu miał na koncie cztery ligowe bramki w barwach Ruchu. Tę poprzednią zdobył tydzień wcześniej w Gliwicach, a zatem i on buduje swoją miniserię. I właśnie Sprot przy piłce zagrywa do Szymona Siwego. Siwy w poprzek pola karnego zamyka akcję. Kacper Smoleń do siatki trafia, ale gol nie jest uznany z powodu wcześniejszej pozycji spalonej Szymona Siwego. No, nie mógł upolować swojego gola w tym meczu. Kacper Smoleń obił już słupek, wcześniej miał świetną sytuację przed przerwą, no a teraz, gdy do bramki trafił, arbiter trafienie mu zabiera. sześćdziesiąta czwarta minuta, Ruch wciąż w ataku, Szymon Siwy do Alana Sprota, Sprot zostawia piłkę Oliwierowi Lazarowi, Lazar powinien mieć w tym momencie dublet, no ale pudłuje z kapitalnej pozycji, ciągle zatem przykrosały tylko trzy zero dla Cidrów.
W sześćdziesiątej piątej minucie w polu karnym Ruchu pierwszy raz od dłuższego czasu zagościli gracze Przemszy. Za pierwszym razem po rzucie rożnym ta piłka wybita, ale trafiła pod nogi Przemysława Mizgały, po którego dośrodkowaniu głową spudłował z bliskiej odległości Kacper Czajkowski. sześćdziesiąta siódma minuta, znów na połowie Ruchu piłkarze Przemszy Siewierz. Długo zabierał się do zagrania Michał Paluch. Pozwolili mu dośrodkować gracze Cidrów, a później z najbliższej odległości zamknął tę wrzutkę Jakub Pielok. No i mieli pierwszego gola na swoim koncie piłkarze z Siewierza. Mógł pluć sobie w brodę przede wszystkim Dawid Stambuła, który mimo dobrej formy znów będzie musiał zaczekać na to, by wreszcie zanotować czyste konto, ale to nie było najważniejsze. Najważniejsze było wygrać ten mecz. Postarał się o zwiększenie przewagi Oliwier Lazar, ale jego uderzenie zza pola karnego wybronił Przemysław Popczyk. W międzyczasie na boisko wprowadzał kolejnych rezerwowych trener Marcin Trzcionka. Jeden z nich, Łukasz Piontek, zainicjował kontrę swojego zespołu. Trzech na dwóch wyszli piłkarze w żółto-czarnych strojach. Alan Sprot dał się jednak dogonić przeciwnikowi. Został zablokowany, podobnie jak po chwili układający sobie piłkę na lewej nodze Szymon Siwy. osiemdziesiąta piąta minuta to akcja kolejnego ze zmienników. Daniel Bolacki łatwo poradził sobie z obrońcą rywala, ale zagrał za plecy ustawiającego się Alana Sprota. To jeszcze nie koniec natarcia Radzionkowian. Sprot zdecydował się uderzać lewą nogą z siedemnastego metra. Popczyk raz jeszcze zmuszony do sporego wysiłku. Ruch mimo sporej przewagi wciąż nie potrafił zamknąć tego meczu, stawiając kropkę nad i czwartym trafieniem. Tak było do doliczonego czasu gry. dziewięćdziesiąta druga minuta, sprawna akcja Cidrów, Piotr Kwaśniewski do Daniela Bolackiego. Bolacki wystawia piłkę Łukaszowi Piątkowi, a ten po chwili tonie w objęciach kolegów, świętuje swoją pierwszą ligową bramkę w barwach Ruchu. Młodzieżowiec, który tego dnia spotkanie zaczynał na ławce rezerwowych i jako zmiennik ustalił wynik tego meczu. Ruch Radzionków pokonał Przemszę Siewierz cztery do jednego i pomalutku pnie się w górę ligowej tabeli. Kolejne wyzwanie czeka go na wyjeździe w meczu z Kuźnią w Ustroniu.
twenty-nine and I find myself wondering what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again.
Kto wygrał mecz?
Do prawie listopada musiałeś poczekać na to, żeby trafić w barwach Ruchu Radzionków, ale zamknąłeś to spotkanie.
Nie, wcześniej strzeliłem w Pucharze Polski z tutaj drużyną też z Radzionkowa, ale w lidze tak, teraz się wpisałem na listę strzelców, długo czekałem na tą bramkę, bardzo cieszy, ale jeszcze bardziej cieszy zwycięstwo drużyny.
No właśnie widziałem, że cieszy ciebie i cieszy drużynę, że zbierałeś te gratulacje, że, że widzieli, że czekasz.
No, nie, nie, jeszcze nie.
Tak, tak. Jeszcze w takim razie zapytam cię o co innego, bo tak naprawdę trafiłeś, ale wchodząc z ławki, ty miałeś długo ten pewny plac w jedenastce.
Mogę, mogę.
E, to jest moment, w którym łapiesz motywację do tego, żeby walczyć jeszcze mocniej, czy jesteś typem zawodnika, który, który bardziej cierpi, że na tej ławce jest?
Nie, nie, no teraz mam większą motywację, żeby jeszcze ciężej pracować. Wypadłem ze składu, skoczyli zawodnicy rezerwowi, można tak powiedzieć. No.
Ruch, ruch, Radzionków!
Cieszy dzisiaj zwycięstwo, strzelona bramka, to najważniejsze.
Dzięki, dzień dobry.
No i trzy mecze, siedem punktów, można powiedzieć, że, że budujemy tę pozytywną serię w końcu.
Tak, tak, teraz jeszcze czeka nas ciężki mecz na wyjeździe. Mamy nadzieję, że coś doprzemy.
Dobra, chodź.
Będziemy budować kolejną serię nie, nieprzegranych meczów.
Zapytaj się gości w Karpia.
A taki mecz, którego też chyba potrzebowaliśmy, czyli zagrany od A do Z z dużą przewagą, dość spokojnie, chociaż był moment, że podłączyliście rywala na chwilę do gry.
Podłączyliśmy rywala na chwilę do, do gry, bo, bo straciliśmy bramkę wbrew naszym zasadom i o to jestem bardzo zły, bo, bo nie powinniśmy podawać tlenu dzisiaj zespołu Przemszy, bo mieliśmy tych sytuacji bardzo dużo stworzone przez, przez fajny, przez fajny nasz model, nad którym pracujemy i, i powinniśmy szybciej zamknąć ten mecz, no niestety piłka nie wpadała, ale najważniejsze są trzy punkty w naszej gdzieś tam może nie ciężkiej, ale sytuacji, gdzie, gdzie tych punktów potrzebujemy jak tlenu, to dzisiaj było najważniejsze i no i bardzo się z tego cieszymy, bo zawodnicy pokazali mega jakość i, i tak jak mówię, no głowa, głowa to jeszcze raz głowa, to jest podstawa, by, by były dobre wyniki.
Tak jak mówiliśmy przed meczem, trochę zmian w składzie było, no i ci ludzie, którzy, którzy zagrali od początku, no to dali gole, dali wynik przed Kuźnią. Znowu od początku zaczynamy walkę o jedenastkę?
No oczywiście, że tak, bo, bo tylko rywalizacja zdrowa przede wszystkim na treningach yy, powoduje to, że Ruch Radzionków punktuje i tutaj dziś przykład Kowala, który, który trenuje cztery razy w tygodniu po to, by grać, to, to też widać na boisku, że dzisiaj to mega jakość w naszej drużynie i z tego się bardzo cieszę. Od poniedziałku zaczynamy rywalizację, teraz dwa dni dla, dla rodzin, dla, dla odpoczynku, dla, dla indywidualnego gdzieś resetu i od poniedziałku startujemy na, na ostatnie dwa tygodnie ciężkiej olki, by, by jeszcze zapunktować i spokojnie tą zimę, zimę spędzić, bo, bo to jest dla nas najważniejsze.